We hold me tight and I let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and I let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here, I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. Every melody is timeless. And now your song is on repeat, and I'm dancing on.
Hej, cześć, to jest salsa w kolejnym odcinku ze Star Stable Online i znowu się uderzyłam. To były takie próbne rzeczy, co tam widzieliście się. Nieważne, pominijmy to. Jeśli chcielibyście, znaczy, nie, co ja gadam? Co ja gadam? Co ja gadam? Czekajcie. O, co ja gadam? Dobra, macie tu taki widok na konisie. O, jak piękny, jakże piękny widok. Jeden zakochany. O, mój koń. I dobra. Pomińmy to, co przed chwilą zrobiłam i w kolejnym odcinku ze Star Stable Online. I jak wam się podoba takie nagrywanie Minecraftu, to ja się cieszę i zobaczymy, jakie fryzurki ma ten. Jezus, mój daylight biedny musi pójść. I dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku ze Star Stable Online. Jeśli chcecie na przykład spotkanie z jakimś youtuberem, nie wiem, wiem, że to było słabe, ale gdybyście chcieli, to ja mówię, okej. Boże, gdzie mi nagrywanie poleciało? Mam teraz niespodziankę, którą niedługo zrobię i jeden z moich widzów zostanie jakby nagrodzony tym takim czymś. O matko, mapa mi się włączyła. Ach, ja to. Pip. Ale dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. I to była taka spoiler mojego filmu niespodziankowego, który przyszykuję w niedługim czasie, przynajmniej w tak 2 miesiącach na pewno może coś znajdzie. A może niedługo nawet. Ja wiem, mówię, że u mnie czas jest dziwny.
I ja mówię do zobaczenia, bo ja już muszę spadać. I będzie taka seria spotkań z widzami. Jesteś moim widzem, napisz mi na Discordzie, gdzieś sam linka do Discorda. To tam. Napisz do mnie, może zrobimy sobie jakiś odcinek, łączymy się z Discorda. Itp. A ja teraz się żegnam, ale ładny kop mam go. A, dobra. Papatki!
I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony.